Witam. W dniu dzisiejszym wykonaliśmy montaż instalacji gazowej Sequent trzydzieści dwa z marki B R C w samochodzie Opel Corsa z dwa tysiące jedenastego roku z silnikiem jeden cztery o mocy stu jeden koni mechanicznych. Montaż wykonany został w zakładzie Czakram w Tarnowie. Z widocznych elementów instalacji mamy tutaj centralę sterującą, wtryskiwacze gazowe, czujnik ciśnienia i temperatury oraz filtr fazy lotnej. Reduktor z elektrozaworem i filtrem fazy ciekłej zlokalizowane są w głębi komory silnika. Zbiornik gazu zlokalizowany został w miejscu koła zapasowego. Ma on pojemność użytkową trzydziestu dziewięciu litrów, co pozwala na przejechanie około czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Zawór tankowania wraz z dokręcanym adapterem zlokalizowany został pod klapką wlewu benzyny. Przełącznik na życzenie klienta zlokalizowany został po lewej stronie kierownicy, nieco wyżej włącznika świateł. Koszt montażu takiej instalacji to trzy tysiące złotych. Na każde przejechane tysiąc kilometrów oszczędzamy sto sześćdziesiąt złotych, co pozwala nam na zwrot kosztów montażu po przejechaniu około osiemnastu tysięcy kilometrów. Do każdej instalacji dodajemy komplet dokumentów, czyli fakturę zakupu, wyciąg ze świadectwa homologacji instalacji gazowej, poświadczenie badania technicznego na zbiornik oraz książeczkę gwarancyjną.